Taniec na trzy, cztery. No nie.
A, zrozum.
Jest, u mnie jest równo.
No.
<laughs> What the fuck? Lecą. O, co to za...
Co tu się odprawia?
Co to się nadziewa?
Nie no, Pluch, co ty robisz z mapą?
Kevin.
O nie, kostka znowu on.
Jezu, Kevin przyszedł.
Niebieski, niebieski!
Znowu on.
Co on robi?
Jo.
Co on robi?
Strefę utworzył. Będziemy bronić. Będziemy bronić Fortnite'a.
A to już, a to już jest event?
Nie.
No nie, no jeszcze trzy
No, znaczy
O Jezu, już się bałem.
minuty.
to, ten tryb.
Dlaczego tu Kakashi jest? Ej, trzech Kakashi jest, halo!
Nie mogę myszką. O, dobra.
O, co tu się...
Nie ma co.
Dlaczego chłop helikopter się zamienił?
<laughs>
<laughs> Chłopie z helikopterem! <laughs> Jestem helikopterem!
Helikopter, helikopter.
Helikopter, helikopter.
Co się dzieje?
Tknąłem, o.
Bananowa wycieczka.
Idę sobie stąd.
Kotuś, co on robi?
Jezu, aż followa dostałem. Nie wiem od kogo, nie widzę.
O,
Coś się zepsuło, nie.
Dzień dobry, panie Folo, witam Matełka Matełka.
Elementy z...
Witamy, witamy na streamie. Witamy na końcu Fortnite'a w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Ja odkurzam.
No Michał się widzę dołączył. Mati też <laughs> lecą, odkurzają banana.
Ale wymiatamy, chłopaki.
<laughs> Wymiatamy banana Fortnite'a.
Co się z Marcelem dzieje?
Nie, nie mogę, nie mogę skoczyć!
Marcel... No.
Pomocy! I'm stuck.
Ten co robi? Wiktory Rogal.
O, żebym coś klikał.
No ale dlaczego mnie bije to?
Torigo Girl.
Dlaczego mnie to bije?
Bije mnie, kurde, tym Victory Rogalem.
Powiedziałbyś przyzwyczajenia, bo byłem na złej stronie, ale ona miała prawie te same emotki, co ja mam na szafce i myślałem, że to jest moja.
Czaję. Ale, ty, ale nam się książki trochę połączyły, ty. <laughs> Coś, coś tak, ale już...
Ja nawet kupiłem ci tą emotkę, a potem dostałem za nią zwrot, więc w tym roku na święta tam chyba z
Tak, no. Tak.
To był zeszły rok?
trzydzieści osób chodziło. Tak.
To cudowne było. A mam film na YouTubie dalej.
Fa-
Po prostu szliśmy, nie wiem, w dwadzieścia albo trzydzieści osób, nie? Tak.
To było cudowne. <laughs>
Jezus, nie patrzymy, nie patrzę, bo to family friendly było
A to Batman se chilluje, a tu przechodzi jakaś banda, ty! <laughs> Co jest?
<laughs> Batman
Jezu, wjechał!
Dobra, gdzie trakcja?
Akcja, coś dzieje.
No, no, no.
Rozbiłem się.
Policja się goni? Policja się goni?
<laughs>
Na rondzie prosto?
Chłopaki, rozbiłem się.
Na rondzie prosto.
Bada.
Że zaraz ten, zaraz początek eventy. Zaliczył porażkę ktoś, no nie. O Jezu, zatrzymałem się. Czemu ten skin od tyłu wygląda jak Viperka?
Widzisz to blok?
Który?
No, a w sumie?
A ten po lewej, z tyłu za mną.
A, no oczywiście, what the...
W sumie?
<laughs> Ja patrzę, ty Viper?
No panie banan!
Czekaj, to nie ta gra.
<laughs>
Za jakieś anime dziewczynki. Hola.
Gdzie? Gdzie? Anime dziewczynki. Jezu, Michał znalazł anime dziewczynki.
Gdzie?
Gdzie, gdzie, gdzie?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Gdzie, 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 gdzie?
Mm. Okej, dam im pieniądze i idę sobie.
Co, co?
Co?
Słucham?
Dobra.
Co?
No też chcę dać pieniądze anime dziewczynkom.
To się nagrało, to się nagrało.
Ja też chcę dać pieniądze anime dziewczynkom.
Też to.
Dobra, idę od nich. To ja wam pokażę, chodźcie. O, to jest kolejna anime dziewczynka.
Ale gdzie mamy iść?
Chodźcie do Cuba, do Cuba, do Cuba.
Jesteśmy przy Cubie, jesteśmy.
Jesteśmy.
Chodźcie. Patrzcie, anime dziewczynki.
<laughs>
What the fuck?
<laughs>
Czekaj, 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 czekaj.
Eee, to trochę... To trochę creepy.
Trochę.
O Jezu, odwróciła się. O Jezu.
O, e...
<laughs>
Tańczcie dla nas.
O, taka jedna.
Jezu, zaczął.
O, patrzcie, to jest taka jedna.
Tamta nie, tamta. To są straszne.
Co się dzieje?
Dobry.
<laughs>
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 Jezu.
Tak, taksóweczka.
Co tam się dzieje?
Oni tam robią.
Co, co tu się...
Banany na prawo, widzisz, Marcel, przed tobą.
Co tu się dzieje?
Bo mówiłem, że odsunę się od nich.
Czekaj, gdzie jest, gdzie jest idealna emotka? Poczekaj.
Panie Batmanie, datki dla biednych, coś tam tego.
Gidi. Miau, miau, miau.
Łupie, ale łupie.
Pierdalam.
A nie, to plush jest, nieważne.
To mnie, bo ja jestem kotkiem.
sto procent.
Bo mam skin kotka, to mnie.
Wiadomo. Ale
Ale lecą.
Michał.
Tam coś jest, widzicie to? Na tym, tym, na timerem.
No, to od zawsze.
No to, to, to baba, ona już jest tam od miesiąca tam wisi, czy...
Wow. Ej, to, za, to to za prankster?
Jezu, pala się.
Olu! Alarm!
Ale o, o jakie F P S dropy, co jest?
Przeciwpożarowy alarm.
Ja mam... Ja mam...
dwadzieścia F P S-ów mam, halo.
Ja mam sześćdziesiąt.
Śmiech.
O dobra, wróciły.
Mam sześćdziesiąt.
Śmiech. Nie śmiej się.
Co się dzieje?
Czy się nie śmiać ze mnie?
Ty, świeci się.
Cicho.
Dupnie chyba.
O Jezu!
Ła!
No.
Czemu to zawsze wybucha? Jakby zawsze coś wybucha.
Ja nie wiem, za cicho grę. Nie mogę.
Dobra, jem dalej makaron, bo nic się nie dzieje.
I am popcorn.
Muzyka?
Jezu. Kurwa.
Mhm.
Też mam za cicho grę.
Strzelam nią.
A!
No i przepraszam, nie chciałem, nie strzelam. O.
Ała, dwadzieścia F P S-ów?
Zostaw mój makaron!
<laughs>
Jezu, spadło do dziewięciu F P S-ów.
Ostatnia rzeczywistość. Ja mam dalej sześćdziesiąt.
Nie, Wojtek Family. Nie. Ja już też, na szczęście. Tylko chwilowy drop był.
O!
What the fuck?
Kosmici.
Co ty wciągasz, Jezus, statek.
Ale dziura.
Em, mowa o statku.
A to śleci. Jezu, jakieś U F O.
I to nie jeden.
O Boże!
O Boże!
Co tu się dzieje?
Nie, zostawcie Kevina.
Chłopaki, a my nie zniszczyliśmy przypadkiem jednego statku takiego?
To był jeden. A jak nie są to najmniej pięć.
To są...
O, na, może napieprzajcie mnie, napieprzajcie mnie.
Tam u góry widać kulę, kulę śmierci, ten.
Nie działa. A działa!
To rzeczywiście działa.
Co jest?
Jezu! Oj,
Wypierdalaj z Co jest?
Eee,
oj.
Zostaw moją grę!
Kula śmierci jest, kula śmierci.
eee, eee.
Strzelaj w słabe punkty. Nie, czekaj, to nie ten event.
<laughs>
No nie to, no nie.
Zostawcie!
Gdzie Ariana Grande?
Bandyci!
Czemu tu ci śpiewa? To też jest ten event.
Ariana Grande, gdzie jesteś? O
Zostaw!
Wow.
Jezusie.
Wow.
Ała, umarłem.
Zostaw mi Fortnite'a! Nie, Kevin!
O, o.
O, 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 o!
Nie, Kevin.
O, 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 o,
O, o, o. Ała,
Wow.
o.
ała. Idę do Kevina, szybko.
Nie.
What's, what you doing?
Kevin.
You stupid!
Nana.
Kevin, pomocy, strzelać w nią.
Przestań! Przestań mi Fortnite'a prześladować!
A moje sreci.
O nie, dzieci!
<laughs> Fuj.
Twoje dzieci. Plush lubi dzieci, to zapraszam.
Dostał, dostał, dostał! I skrak!
O, obici,
O Jezus,
Ała!
obici!
aj!
Pali się, pali się.
czterdzieści H P mam! Dobrze.
Bo ten daje kewa.
Ty, bo tu jest jakiś monk. To jest jakiś monk duży.
Dlaczego?
Zaliczył. Nie! Tylko nie Siren Head!
Jezus, Iron Head.
To ile?
Nie! O nie!
<laughs> Co to jest?
Co tu się dzieje?
Wypierdalaj.
Wiedziałem, że kiedyś przyjdzie. Mama nie wierzyła.
<laughs>
O, ale wy...
Jezu.
Nie tupnął.
Dawajcie go, dawajcie go.
O dobrze, leży.
Leży jeden.
O!
Co
To jest.
Ała.
się dzieje?
O, what the fuck?
Pomocy, pomocy!
O, Jezu.
Ej, ej, ej!
Ściąga mnie!
Ej, moja broń!
Nie, chłopaki!
Broń!
Ej, moja broń!
Do Kevina!
Kevin, ratuj nas!
Kevin. Jak nie ma? Kevin to co?
Ostatnia rzeczywistość. O nie, oni
O Boże, ona
O to o, Kevin daje
likwidują.
zabija, ona zabija ludzi!
kewa. Kevin daje kewa, Kevin daje kewa.
Ta, ty daj Keva, no.
Uciekajcie! Uciekajcie!
Nie, bo Kevin leczy, Kevin leczy.
Kevin leczy.
O kurde.
Gdzie wy jesteście, chłopaki, pomocy?
Przy Kevinie.
Z której
Żyjemy.
Jezu, no...
strony?
Za dużo tych... Jestem przy boksie.
Co się dzieje?
O, co jest?
O Jezu.
O Boże.
O nie, Kevin. Kevin poidzie chyba.
Kevinas. Nie.
O, Lu zamordował go. Jezus.
Oj, oj, chłopaki.
Gwiezdne wojny, matko jedyna.
Żółtek. Żółty donut przyleciał.
Oj. Chyba wypuści nadzienie zaraz.
O! Nie, Kevin!
Jezus.
Oj.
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 Mówiłem nie do Kevina.
Oj.
Masa.
To jest. Polskie państwo podziemne, halo.
<laughs>
O!
Ole
Hej.
Obudź go.
ma.
Obudź go.
Hej, Sloan.
Obudź go.
Ej,
O Jezu.
O!
weźcie mi mówcie.
Jonesy!
Ej, weźcie
Matrix.
Jonesy żyje.
mówcie.
Musiałeś zgrywać chojraka, Jones.
Ej, mówcie, co oni mówią. Bo ja nie mam dźwięków.
Wiesz, co się dzieje z chojrakami.
A masz napisy?
Może przeżywają i dalej walczą?
Nie.
Nie tym razem.
Ja nie wiem, co mówią.
Wykonać.
Nie, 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 tylko nie
Nie, nie wykonuj, nie wykonuj!
To nic osobistego, Jones.
O Jezu.
Chociaż sprawi mi to
Matrix.
Nie mogę escape.
przyjemność.
O.
Niech ktoś sprawdzi, co to takiego.
Zara.
Jest, wrócił dziadek.
Ratunek sto dwanaście, lecę.
Jo, ale wywalił.
Dobrze. Walić Sloan. Niech się pierdzieli.
Ale
Lubię.
Niemożliwe.
mołdował.
Widziałam twoją śmierć.
A ja widzę twoją. O!
O! O! Co? Co? What the? What the fuck?
Wróciłeś po mnie.
Co jest?
Obiecałeś mi, Jeno.
Co jest?
O, ciebie też
Nie.
Dlaczego rok jest Fortnite?
dobrze widzieć.
What the fuck?
Co jest? Ale to jest on?
Tak!
Mhm. No.
Nie musi być on.
Dobra, jaki jest plan?
Teraz będzie
Nawet brew podniósł.
Yo!
John Cena?
O, kupcu.
Jak spróbują mi przeszkodzić, strzelaj.
Ale przeszkodzić ci w czym?
Olaf, którego nikt się nie spodziewał.
Przed zabraniem nas na drugą stronę.
Co nie?
Chwila, co?
Snapson napisał X D, on jest wszędzie.
<laughs>
A to sobie wezmę.
Nie, nie ma mowy.
A to sobie wezmę.
On jest wszystkim i wszędzie, no okej.
Oj.
Może troszkę szybciej, co?
Ma być szybciej, to pomóż.
Okay.
No przecież pomagam!
Jak ja lubię, jak ci zawodowi strzelcy nie potrafią trafić.
Główny panel, żyrosystem, wyłącz go.
Jasne?
Oni nie są zawodowi. Oni są w Fortnite.
Jak to zrobić?
Już nie widzę.
Ua! Wymyśl coś!
Oj, oj, oj.
Wow.
Wymyśl coś dobre sobie.
No spokój się, Dwayne Johnson.
O, mam.
No nie, wzruszył czerwony przycisk.
Czemu czerwony akurat?
Gotowe.
Czemu czerwony?
Zaczynamy fazę drugą.
Sam komercja z tymi czerwonymi przyciskami.
Co tu się dzieje?
Nie.
Widzę pętlarzy.
No bo ten.
To będzie John Cena i Vin Diesel.
Nie, nie.
<laughs> Dominik Toretto.
Proszę mnie.
Nie, Marek.
Zatrzymaj ich.
Nie, nie.
To muszą być oni. Vin Chilling.
Nie, nie. Ten jeden.
Następna gra będzie szybciej i wściekli w Fortnite.
Dobra, wycofujemy się.
Może
O, bo jestem tam!
Teren bezpieczny. Widzimy się po drugiej stronie.
Jestem tam.
Naprawdę.
to jest ten przybysz tam z czwartego sezonu chyba.
No.
To przyleciał w pierwszym rozdziale jeszcze.
No. No i wybuch. O Jezu.
O!
O, o, what the fuck?
O, dźwięk.
O!
Wszyscy za mną na mostek, tam będziemy bezpieczni.
Hej, chłopaki.
Dobrze.
Cześć.
Hej!
Let's go!
Jesteśmy w czwórkę, let's go.
Okej.
Let's go!
Czekajcie, ja włączę dźwięk sobie, dialogi.
Filmiki podgłośnij. Filmiki też podgłośnij.
Czat, filmiki.
Fajnie tak uciekać przed śmiercią. Świetny trening cardio.
Czat nie. Michał, bo się zawalisz.
A dobra, sorry.
Michał.
Nie, nie, spokojnie.
Michał, umrzesz.
Idę, idę.
Michał? <laughs> Bez animacji leci, co jest?
Ale mną.
Czemu on sunie?
Umie nie, umie biednie normalnie.
Ale mnie głowa boli.
Ten sunie! Co się dzieje?
Jak na razie to mnie głowa boli.
Gwiezdne wojny.
I o Jezu.
Oj, oj, oj.
Biegnę bokiem.
Mamy przechył.
Nie, Battle Bus.
Battle Bus! Nie!
Jezu.
Nic się nie bójcie,
Niu.
Teraz.
Tam jesteśmy w kosmosie?
zaraz zawsze
Was,
Siema.
Nie, możliwe.
what if God was one of us?
Zaraz będziemy na miejscu i dam wam chwilę przerwy na oddech.
Jak,
Riding on the battle bus.
Czemu chłop wygląda jakby z...
jakbyśmy byli w ko- jakbyśmy byli w kosmosie, to na pewno Szybcy i Wściekli to byli wtedy.
<laughs>
No, chłop z duma uciekł, także wiesz.
Dzień, no nie?
Goni go!
Gonię go. Chodź tu, wracaj.
Otwieraj.
Aresztować Master Chiefa!
<laughs>
Uważaj, krawędzie są gorące.
Nie, ja chcę dotknąć, ja chcę dotknąć.
O, what the...
Oła!
Mm, rzeczywiście był
O, what the...
O!
Oj, oj.
gorący.
Co tu się dzieje już?
Spokojnie, ludzie, to epicentrum wyspy. Jesteśmy tu bezpieczni.
To epicentrum
Mówisz?
Jesteśmy bezpieczni?
wyspy. Tu jesteśmy bezpieczni.
O.
To tylko epicentrum wyspy.
Chauncey!
O, hej!
Siema, siema.
Gdzie moja broń?
O, tu jest drog. Dobre zdjęcie?
The walk, gdzie jest the walk?
Cześć!
Cześć!
Czego przez nią ciągle muszę cię ratować? Dobrze, udało ci się.
Jak to?
I przyprowadziłeś pętlarzy.
Let's go!
Powierzchnia stracona, ale tu chyba będziemy bezpieczni.
Ile?
Ile?
Ja palę gumę.
Nie trzyma. Naciśnięcie atmosfery.
<laughs> Skupienie.
Je.
O Jezu,
Kupienie!
O Jezu!
skupienie.
Jezu!
Jest. Znowu on.
Zostaw!
Przygotuj się na pływanie!
Jakie kurwa pływanie?
Ja nie chcę pływać.
Aaaa, nie potrafię pływać! A mama mówiła, że poszedł na basen.
Znowu on.
Podwodny Fortnite jest?
Znowu on.
Co tu się dzieje?
Jedziu.
Lecę! Lecę!
Zmiana, zmiana ciśnienia by nas zabiła.
No tak trzy razy rozsadziłem głowę, ale to nic.
No, i płuca ci by wybuchły.
O Jezu.
Żyję.
Nie żyję.
Żyję. Jest dobrze.
O mój Boże.
Płyniemy tam.
O, po wyspie!
Co tam się dzieje?
Oj, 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 oj.
O mój Boże.
No i pizgło.
Ej, pływam.
Ale jak?
Ej, chłopaki, pływam.
Nie, nie,
Ale się kręci.
Chłopaki, gdzie jesteście?
koralowy kasztel. Koralowy...
Chłopaki.
Raft!
O, boja.
No, tylko kolab z raftem.
Boja, boja. Widzę boję.
Chyba ona, ona nie czuje, że się tak przekręci. Ole dupnie. Jezu.
O nie, dotknęła wody.
O!
O nie, woda.
Ojo. Oj, teraz się odwróci i teraz będzie...
Widziałem, nie.
Tak mówili, było w leakach, że się cała mapa odwróci, pod spodem jest mapa z trzeciego sezonu. No tak.
Co?
No.
Co?
O, w końcu będzie fajna mapa.
O, całkowicie nowa prawdopodobnie.
Ja się pytam.
To jest.
Ja się pytam, gdzie jest moja lu... Pustynia!
Jo!
No dobrze.
No dobrze.
Mogę defaulta, co?
Dobra, gramy, gramy, gramy.
A dopiero we wtorek odpalają nowy sezon.
Wiem, ale będzie grane.
Oj, no oj, oj, o magi.
O mu...
To koniec.
O, tsunami.
Miło było.
O, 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 o,
Miło było was poznać.
No i gdzie jest Dwayne Johnson, kiedy by się przydał?
o!
Dupa. Nie umarłem.
No i to chyba.
Jo.
Umarłem.
I koniec chyba.
Już koniec, już tyle.
O mój Boże.
Oto. Raft.
Płynę. Płynę boksem.
Jezu, raft.
O wow.
Wyjdź. Ja nie wychodzę, ja czekam na...
Nie, ja też nie wychodzę.
Ja też.
Scena po napisach. Scena po napisach.
<laughs>
Jeszcze te, nie, światło się nie rozjaśniły, halo.
Nie było napisów, ale co tam?
Ale wiecie, że ten skin, który, którym graliście, stracicie, nie?
O, ej, oddaliło się.
Nie, no stracę defaulta.
No się wiesz mieć żadnego, nie będziesz mógł grać.
Nie, no.
O wow.
O Jezu. Co się stało?
A to było fajne.
Dobre było, dobre było.
A jeszcze druga część w tym tym, we wtorek, nie?
Wiesz, no, no.
Tylko to już nie będzie można razem, bo to każdemu się chyba odpala od razu, jak wchodzi do gry.
Mhm, to.
Tak.
Nic, nic się nie dzieje, nie?
Op, płyniesz.
Nie no, już się chyba oddaliło, nie?
A co, co, co to w ogóle jest?
Belka.
Jesteśmy my na belce, nasz leżący.
Umieramy.
Jakby nasza postać na belce, nie? Co se leży.
Mhm, mhm.
Tak. Leży. I leży.
No dobrze.
Wow. G G.
Jebło.
Like, subscribe, komentarz.
No dobra.
Wpadajcie do Matełka, link w opisie. Cześć.
Wiadomo.
Nie.
Kurde. Ale jazda.
Trzy.
Ja widzę twoją. O!